Ech. Spokojnie, Płotka. Co my tu mamy? Paczka prosto z Novigradu. Dzięki. No dobrze, otwórzmy ten sarkofag. Elficki dla początkujących. Cholera.
Kedmil blede doin hokus pokus sare mary arce blatana.
Dejret. Hel? Ensit. Ja jestem. Grwini Blade. Watgern. <clears throat> Enhen i her. Dolnewde. Jest tu kto? Blede Hel. Ensit. Ruszam w drogę.
Uważaj na siebie.
Powodzenia. Witaj. <laughs> Blede. Scoia'tael.